Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Witajcie w środę w dniu kawałów. A więc zapraszam do zabawy. Przychodzi do lekarza facet, a lekarz, jak to lekarz, bada go przez godzinę, po czym rzuca jakiś fachowy termin. Gościu niepewnie pyta: Panie doktorze, to przejdzie? Tak, na żonę i dzieci. Facet, który miał wypłynąć w rejs wycieczkowy, poszedł do lekarza i prosi o pomoc w związku z chorobą morską. Lekarz udziela mu porady. O, to proste. Musi pan zjeść na czczo 5 dużych, soczystych pomidorów. To pomoże? Nie, ale sądzę, że fajnie będzie wyglądać na wodzie. <laughs> Szpital psychiatryczny. Ordynator oprowadza młodego psychiatrę po oddziale. Tutaj jest sala Napoleonów, a tutaj mechaników samochodowych. A gdzie oni są? Nikogo nie widzę. Leżą pod łóżkami i naprawiają. <laughs> Przychodzi facet do lekarza i mówi: Panie doktorze, chyba jestem bardzo chory, bo zjadłem kurczaka, a odbiło mi się jajami. Na to lekarz: Rzeczywiście, coś z panem nie bardzo, bo powinno się panu odbić gardłem. <laughs> Przychodzi baba do lekarza. Co pani dolega? Wydaje mi się, że jestem ćmą. To proszę do psychiatry, ale tylko u pana było światło. <laughs> Przychodzi młoda baba do lekarza. Panie doktorze, przede wszystkim muszę powiedzieć, że jestem jeszcze dziewicą. To wspaniale, bo ja jestem właśnie lekarzem pierwszego kontaktu. <laughs> Ty wiesz, moja droga, oznajmia bakteriolog żonie, że jestem na tropie bardzo niebezpiecznego wirusa. Kiedy go odkryję i opiszę, możesz być pewna, że nazwę go twoim imieniem. <laughs> Lekarz wydaje polecenie pacjentowi. Proszę zgiąć nogę w kolanie. Już się robi, panie doktorze. A w którą stronę?
Kolega opowiada koledze. Byłem u lekarza i poprosiłem syrop od kaszlu, a on dał mi, nie wiem czemu, środek przeczyszczający. Zażyłeś ten środek? Zażyłem. I co, kaszlesz? Nie mam odwagi. <laughs> Panie doktorze, jestem wykończona. Odkąd mój mąż zachorował, dzień i noc muszę czuwać przy jego łóżku. Przecież przysłałem państwu młodą pielęgniarkę. Właśnie dlatego. <laughs> Rozmowa w szpitalu. Naprawdę będzie mnie operował student? A jak mu się nie uda? To niestety nie zda. <laughs> Przed operacją, panie ordynatorze, czy będzie mnie pan osobiście operował? Tak, lubię przynajmniej raz na rok sprawdzić, czy jeszcze coś pamiętam. <laughs> Przychodzi baba do lekarza i mówi: Panie doktorze, pies mnie ugryzł. Gdzie? Pyta lekarz. Na rogu koło poczty. <laughs> Przerażony pacjent wpada do gabinetu lekarza i krzyczy: Panie doktorze, zostało mi dokładnie 58 sekund życia. Proszę poczekać minutę. Albo to, jak się czuje ten pacjent spod trójki? Lepiej, już zaczął mówić. I co powiedział? Że czuje się gorzej. <laughs> Przychodzi żaba do lekarza ze skarpetką na głowie, a lekarz się jej pyta, co ci się stało? Nie wygłupiaj się. To jest napad! <laughs> Rozmowa dwóch psychologów. Wiesz, to dziwne, mówi pierwszy. Wystarczy krzyknąć a w bibliotece, a wszyscy się na ciebie gapią w milczeniu. A próbowałeś zrobić to w samolocie? Mówi drugi. Wszyscy się przyłączą. <laughs> Wiejski lekarz pędzi autem 100 kilometrów na godzinę. Żona prosi, zwolnij, bo nas policja złapie. Nie złapie, dałem mu zwolnienie do końca tygodnia. <laughs> Lekarz i Turek kupują dwa takie same domy. Ostatnie domy na osiedlu mieszkają obok siebie jakiś czas. W końcu Turek przychodzi do lekarza i mówi: mój dom jest więcej wart niż twój. Dlaczego? Przecież są takie same. Tak, ale ja mieszkam koło lekarza, a ty koło Turka. <laughs> I to wszystko na dzisiejszy dzień. Życzę Wam miłego popołudnia i do zobaczenia do następnego razu. Pa!